Cześć i witajcie. W tym filmie pokażę, jak zablokować swój bezpieczny folder na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Aby to zrobić, najpierw sprawdź, czy masz utworzony bezpieczny folder. Zalecam to, to otwarcie go i przejście do tych trzech małych kropek tutaj i naciśnięcie ustawień. A teraz bezpieczny folder jest automatycznie zablokowany, a jeśli tego nie zauważyłeś, twój telefon nie prosił cię o zalogowanie się, to najprawdopodobniej dlatego, że masz ustawioną funkcję Autolock Secure Folder na jedną z tych pięć opcji. I na przykład, gdy nacisnę opcję, gdy ekran jest wyłączony, nie będę musiał, nie będzie potrzeby logowania się, jak widać, ale jeśli ustawisz tę opcję na za każdym razem, gdy opuszczasz aplikację, jak widać, telefon poprosi mnie o użycie biometrii do zalogowania się. Więc jeśli podobał Ci się ten film i uważasz go za pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj i dzięki za oglądanie.